Jakiż byłby świat, gdyby na nim kobiet brak? 8 marca to dzień, kiedy w szczególności doceniamy płeć piękną. Świętowania z okazji Dnia Kobiet nie mogło zatem zabraknąć w gminie Myślenice. Specjalnie dla pań zorganizowano pełen atrakcji wieczór w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu. Sobotnie spotkanie rozpoczął koncert reprezentacyjnego zespołu pieśni i tańca Ziemia Myślenicka. W oczekiwaniu na drugą część wydarzenia, czyli koncert Duo Performance, panie mogły skosztować słodkiego poczęstunku, a także wsłuchać się w repertuar przygotowany przez Dawida Balinkę i Paulinę Bernecką. Kulminacyjna część wieczoru przyniosła najsłynniejsze operetki z całego świata w wykonaniu artystów z Duo Performance.
To było dla nas przyjemne, kobiet tutaj przyjść. Zostałyśmy docenione, złożono nam życzenia, zostaliśmy poczęstowani. Bardzo był przyjemny koncert, polecam wszystkim.
Bardzo się nam podobał, bardzo dziękujemy za zaproszenie. Była to świetna podróż przez rejony Polski w powiązaniu ze strojem ludowym, więc ta podróż była dla nas takim jakby uwieńczeniem naszej pracy. Bardzo się cieszymy i uważamy, że to była świetna inicjatywa dla nas, dla kobiet, pokazanie takiej naszej kultury polskiej.
W Myślenicach się zawsze impreza udaje, jest bardzo fajnie. Tu można przyjść i ucieszyć się i zrelaksować. No i co?
Dlaczego ten dzień jest taki wyjątkowy?
No ja wiem, no bo kobiety wszystkie są zapracowane, a tak jak jesteśmy na takim imprezie, to jesteśmy rozluźnieni i właśnie jesteśmy szczęśliwe wtedy.
Nam się podobało, miło spędziłyśmy czas.
Skoro to Dzień Kobiet, to nie zabrakło także życzeń od panów dla pań, ale też od pań dla pań.
Drogie panie, z okazji Dnia Kobiet chcę przede wszystkim podziękować za waszą siłę, miłość i dobro, którymi obdarzacie świat. Życzę zdrowia, aby realizować marzenia, odwagi, by sięgać po to, co najpiękniejsze oraz ludzi, którzy będą was doceniać i wspierać na każdym kroku. Wszystkiego dobrego.
Kobietom trzeba życzyć wytrwałości, miłości, spełnienia marzeń, tego, żeby zawsze były takie uśmiechnięte i takie radosne jak dzisiaj.
Przede wszystkim miłości i zdrowia.
Żeby takich okazji było może częściej, no i czego? Dużo uśmiechu i radości. Niczego więcej.
Ktoś mnie pokochał, świat nagle zamiłował go. Ktoś mnie pokochał na dobre i na złe.
Drogie panie, bardzo dziękujemy, że w tym wyjątkowym dniu zaszczyciłyście swoją obecnością Myślenicki Ośrodek Kultury i Sportu. Było nam bardzo miło. Zapraszamy Was na wszystkie wydarzenia, które odbywają się w naszym ośrodku. Dziękuję.
Jeśli chodzi o bieganie, to w Myślenicach są doskonałe warunki na zrobienie tak zwanej życiówki. W niedzielę 9 marca była kolejna do tego okazja. Jubileuszowy 10. Myślenicki Bieg Uliczny, na którego starcie stanęło prawie 430 uczestników.
Trasa jak zwykle jest standardowa, będziemy chcieć ją cały czas tutaj po prostu pielęgnować, żeby ona była, ta dziesiątka, wyruszała z mostu i kończyła się tutaj przy hali. Ze względu na to, że ciężko jest wyrobić tutaj na tym odcinku 10 km. To jest po prostu na styk, jest idealnie praktycznie co do metra. No i mam nadzieję, że ludzie będą zadowoleni z tej trasy, jest dość szybka, przewyższeń jest bardzo mało, także mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze.
Najszybszy na dystansie 10 km okazał się Bartosz Zając z Krakowa, który z czasem 33 minut i niecałej sekundy nie miał sobie równych.
Zwyciężyć jest zawsze bardzo miło, więc no, czuję się usatysfakcjonowany. No chyba to tyle, jeżeli chodzi o takie wrażenia.
Wszystko na gorąco. Ale dlaczego właśnie w Myślenicach pan wystartował?
Ten start wpisywał mi się w moje przygotowania do maratonu, dlatego uznałem, że wezmę udział tutaj w tych zawodach. Pierwszy raz jestem mile zaskoczony, bardzo fajna organizacja, więc no, polecam.
Wśród pań z czasem 37 minut i 54 sekund na najwyższym stopniu podium stanęła Dominika Brol z Siemianowic Śląskich.
Który raz w Myślenicach i dlaczego Myślenice?
Oczywiście w Myślenicach nie jestem po raz pierwszy, natomiast biegnę tutaj po raz drugi i drugi raz biegnę z grupą Bronowice też biegają. Myślenice zawsze dla nas są przyjazne, zawsze tutaj przyjeżdżamy dużą grupą, liczymy też, że jako Bronowice też biegają, będziemy najliczniejszą grupą, zobaczymy, czy nam się uda. Przyjeżdżamy tutaj z dużym sentymentem, ponieważ cała grupa jest tutaj od samego początku, od kiedy Myślenice organizują dyszkę do biegania, to zawsze tutaj przyjeżdżamy jako grupa.
Myślenice są bardzo spokojnym miastem, lubię tutaj przebywać, bywam często z dziećmi, nawet na placach zabaw. <laughs> Także No, czyli debiut i mam nadzieję pierwszy, ale nie ostatni raz. Zobaczymy, jak się będzie biegło.
Dlaczego taka forma aktywności fizycznej?
No to już od lat. Od lat, żeby człowiek był taki trochę młodszy niż jest.
No to co w tym bieganiu jest takiego niesamowitego?
No ruch, przede wszystkim ruch. Głowa też się resetuje, problemy gdzieś tam uciekają. No jest dobrze.
Rozumiem, że jest pan klubowiczem sekcji biegowej Dalinu Myślenice. Jak to jest być gospodarzem dzisiejszego biegu?
Czuję się związany z klubem, dajemy sobie duże, duże motywacje do biegania razem, wspólnej aktywności i tak krok za krokiem, jeden po drugim idzie nam to coraz lepiej, myślę, z roku na rok.
Taka była jubileuszowa 10. edycja Myślenickiego Biegu Ulicznego. Organizatorzy już teraz zapraszają na kolejną przyszłoroczną edycję. Jakość dróg i rozwój komunikacji to ważne aspekty dla lokalnych społeczności. Dlatego też inwestycje drogowe to jedne z tych inwestycji, o które najczęściej postulują mieszkańcy danych miejscowości. W ostatnim czasie w Głogoczowie do użytku oddana została kolejna zmodernizowana droga. Tym razem to droga na tak zwane działy.
W ramach modernizacji drogi na Działach został przeprowadzony remont podbudowy wraz z jej wymianą, wykonano nawierzchnię asfaltową, remont obustronny poboczy oraz skarp płytami ażurowymi. Roboty wykonano od września do listopada 2024 roku. Remont drogi miał miejsce na długości 746 metrów bieżących. Wartość inwestycji to 1 149 000 złotych. Dotychczasowe remonty tej drogi nie dawały spodziewanych efektów, dlatego potrzebowała ona generalnego remontu. W ubiegłej kadencji na prośbę mieszkańców postarałem się o to, żeby ta droga przeszła taki generalny remont. I dzisiaj jako sołtys jestem szczęśliwy, że udało się to zrealizować.
Jak oceniasz jakość życia w gminie Myślenice? Twój głos ma znaczenie. Znaczenie ma zatem też to, czy wypełnisz ankietę ewaluacyjną. Dzięki takim ankietom mieszkańcy aktywnie uczestniczą w procesie decyzyjnym, dając władzom gminy cenne informacje na temat ich potrzeb i oczekiwań.
W gminie Myślenice prowadzone jest kolejne badanie ankietowe dotyczące jakości życia mieszkańców. Badanie to prowadzone jest w celu weryfikacji wskaźników i przyszłej ewaluacji strategii rozwoju miasta i gminy Myślenice przyjętej w maju 2022 roku przez Radę Miejską. Badanie Ma na celu ocenę zmian, jakie zaszły na przestrzeni ostatnich lat w gminie Myślenice. 4 lata temu przeprowadziliśmy pierwszą ankietę, aby sprawdzić, jakie są potrzeby i oczekiwania mieszkańców. Teraz, w 2025 roku, sprawdzamy, jakie zmiany zaszły na przestrzeni tych lat, w których obszarach wymagane są zmiany, jakie jest zdanie mieszkańców na temat życia w gminie Myślenice. Chcemy również wprowadzić zmiany i udoskonalić w tych obszarach, w których będą takie wskazania.
Ankieta dostępna jest zarówno w wersji papierowej przed salą obsługi klienta Urzędu Miasta i Gminy Myślenice, jak i elektronicznej na stronie www.myslenice.pl. Ankiety zostają także dostarczane do gospodarstw domowych razem z podatkowymi nakazami. Wersję papierową ankiety można także dostarczyć do najbliższej dla mieszkańca szkoły podstawowej i wrzucić do urny lub przesłać jej skan na adres info@myslenice.pl.
Ankieta jest anonimowa, także zachęcamy wszystkich mieszkańców do wypełnienia ankiety i wyrażenia swojego zdania.
Ankiety można składać do 30 marca bieżącego roku.